Cześć wszystkim, nazywam się Aleks Szczepanowski, jestem instruktorem akrobatyki w Akcencie. Chciałbym zaprosić Was na zajęcia, które ruszają już od września. Nasze zajęcia dedykowane są zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży. Zajęcia y, wyglądają w ten sposób, że najpierw rozpoczynamy solidną rozgrzewką. W trakcie naszej rozgrzewki koncentruję się na e, rozciąganiu. Następnie przechodzimy do ćwiczeń praktycznych, czyli szlifujemy nasze elementy akrobatyczne. Są to przeróżne elementy z dziedziny zarówno gimnastyki, jak i akrobatyki, od stania na rękach, po różne skoki, rundaki, fiflaki, salta i tak dalej. I na koniec zajęć oczywiście robimy trening siłowy, aby wzmacniać nasze ciało. Akrobatyka jest bardzo wszechstronnym sportem. Przede wszystkim pobudza naszą wyobraźnię przestrzenną, pozwala nam przełamywać różne bariery, wzmacnia nasze ciało, poprawia naszą koordynację ruchową. Dzięki akrobatyce budujemy taki nawyk prawidłowej postawy ciała. Daje nam bardzo wszechstronny wachlarz możliwości. W trakcie zajęć korzystamy z materacy, filców. Pozwala na bezpieczne wykonywanie ćwiczeń. Wszystkie informacje dotyczące akrobatyki macie w naszej zakładce Akrobatyka.